Siema widzowie, po małej przerwie. Dzisiaj znowu gramy w Fortnite. Dobra. Zaczynamy bez budowania 0 0 i rundkę odpalamy. I widzowie, piszcie, czy wolicie solówę, pary, czy może oddziały albo trójki. Zobaczmy, jaki macie pomysł. A teraz się, widzowie, zagramy tutaj Fortnite. Zaczyna się rundka. I miałem, widzowie, jak mówiłem na początku, małą przerwę, ale wiecie, nie miałem czasu.
Teraz ja.
Lekcje trzeba było, prace domowe odrabiać. Wiecie, jak to. Widzowie, teraz
Trafił mnie, ja go zabiłem.
lecimy.
Sprzedałem mu. Sprzedałem.
Jak to wygląda, jak my to coś tutaj rozwalamy. Widzowie, zapewniam wam dzisiaj fajną zabawę. O tak.
A ja nie.
Teraz to. Widzicie, widzowie, to? Bus się zaczyna. Tu się.
Wy macie łatwo.
Dobra, widzowie.
Dobra, będę oczywiście, jak na mnie przystało, stanę coś drzwi, a ciocia przyszła.
Powinno tu działać.
Możesz skakać? A no tak.
Powinno działać.
Mi się było dobra.
Czy widzowie? Zobaczmy, gdzie byśmy mogli skoczyć. Gdzie oni są? Tu są. O, tutaj, widzowie, wylądujmy. Tutaj jest jedno z najlepszych miejsc dla mnie, widzowie, chociaż. Tam mało co ludzi wylądowuje. Znaczy wyląduje. Co ja mówię, widzowie? Widzowie, co ja mówię? Lecimy. Co się zbagował, widzieliście? Jak latawiec nam się zbagował. Dobra, wejdziemy tutaj. Bo tutaj, widzowie, jeszcze nie byliśmy. Trzeba tu według mnie trochę uważać, powiem lekko. Jesteśmy.